Hej kochani, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z testem najnowszego podkładu marki Too Faced Born This Way Matte. Powiem Wam tak, jestem bardzo ciekawa, jak ten podkład mi się sprawdzi, ponieważ jego pierwotną wersję bardzo, bardzo lubiłam swojego czasu, jednak ostatnio troszeczkę od niej odeszłam, ponieważ była po prostu za mało matowa dla mojej skóry. Dzisiaj użyję również korektora i pudru Born This Way, tak żeby sobie po prostu zrobić taki malutki komplecik. I tak, ja podkład mam w odcieniu Ivory. Z tego, co widzę tutaj na stronie Sephory, jest 30 odcieni tego podkładu i teraz przeczytam Wam, co producent obiecuje. Beztłuszczowy 24-godzinny podkład matujący świetnie stapia się ze skórą. Matowa formuła doskonale utrzymuje kolor, jednocześnie kryjąc niedoskonałości i nadając skórze matowy, naturalnie nieskazitelny wygląd przez cały dzień. Jego lekka konsystencja i dyskretne krycie sprawi, że wszyscy uznają, że po prostu jesteś Born This Way. No i jaki on tutaj jest? Krycie od średniego do pełnego, matowe, naturalne wykończenie, zapewnia gładki, nieskazitelny wygląd skóry. Skóra pozostaje matowa, bez ziemistego oraz szarawego efektu. Bardzo długa, 24-godzinna trwałość i jest to podkład wodoodporny. Rozprowadź produkt pędzelkiem do podkładu Mr. Perfect, gąbeczką lub opuszkami palców. Zaczynając od środka twarzy do zewnątrz i dołu, powtórzyć czynność, aby zapewnić lepsze krycie. Dobra, ja jednak będę nakładała podkład dzisiaj gąbeczką. Więc tak jak wspominałam, mam odcień Ivory. Zobaczymy sobie, jak ten odcień wygląda, bo pamiętam, w tej pierwszej formule miałam odcień Porcelain i Vanilla i żaden z nich nie był idealny, dla mnie musiałam je mieszać. Ja już go sobie swatchowałam troszkę, żeby zobaczyć, a to jakiś czas temu było i nie wiem, czy on teraz nie będzie dla mnie za ciemny. Tak wygląda odcień Ivory. Jest dosyć żółty, prawda? Taki bardziej troszkę nawet ze złotymi tonami właśnie. No zobaczymy. Wydaje mi się, że ciemnieje na ręce. Poczekaj chwilę. Zaraz zobaczymy. Albo może to jest po prostu takie moje wrażenie. Nie, tak jak na niego teraz patrzę, to nie widzę, żeby ciemniał. Więc spoko, okej. Dołożę sobie w takim razie jeszcze jedną pompkę. Na twarzy nie mam żadnej bazy, ponieważ nie będę po prostu pomagać temu podkładowi dzisiaj, a będziemy sobie go testować przez no ładne kilka godzin. Myślę, że może nawet 10, zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc okej, zaczynam nakładanie go na twarz.
Pachnie bardzo podobnie do podkładu MAC Studio Fix. No powiem Wam, że odcień to nawet dobry jest jeszcze jak na tę chwilę, ale już widzicie, że gąbeczką wzięłam wszystko, co tutaj miałam na dłoni, a dalej krycie jest takie, no średnie, nie jest pełne, więc będę musiała go sobie dołożyć. Ok, wezmę sobie teraz lusterko i przyjrzę się tak z bliska. No powiem Wam, że kolor naprawdę bardzo dobrze udało mi się dobrać, chociaż zamawiałam właśnie go przez internet. I tak, on daje jednak takie lekkie, na razie jeszcze świetliste wykończenie. No jestem ciekawa, czy będzie taki całkiem w 100% matowy. Powiem Wam, że krycie jest średnie i ja go nie będę dzisiaj budować, bo nie wiem, ale mam wrażenie, że jakbym go chciała dobudowywać, to by mi się ciacho zrobiło na twarzy. Jak dla mnie jest to takie krycie akceptowalne naprawdę. Więc teraz będę nakładała korektor, oczywiście Born This Way, ja mam odcień Swan. Zobaczymy, jak on się będzie łączył z tym podkładem. I wklepuję gąbeczką. No jest to dosyć jasny odcień korektora, mogłam w sumie wziąć ten ciemniejszy, ale nie wiem, gdzie jest. Bo ja te korektory bardzo lubię właśnie z Born This Way i mam je w kilku, chyba czterech odcieniach. No widzę, że ten podkład teraz już się robi zdecydowanie dużo bardziej matowy. Ok, korektor pod oczami utrwalę moim pudrem z Paese Puff Cloud. A podkład oczywiście pudrem z Too Faced Born This Way. Zobaczymy, jak będą te dwa produkty ze sobą współpracować. Bo korektor bardzo fajnie się połączył właśnie z tym podkładem. Biorę duży pędzel do pudru i będę wklepywać.
Powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie to wygląda na razie. Twarz wygląda matowo. Powiem Wam, że jak tak patrzę w podglądzie, to wygląda, jakby się mąką obsypała, ale na żywo naprawdę nie jest tak źle, jak patrzę tutaj z boku w lusterku. No twarz jest rzeczywiście matowa, no ale aż taka blada nie jest. Ok, więc w takim razie zrobię sobie teraz szybciutko brwi i przejdziemy do wykończenia makijażu twarzy. Kochani, brwi już mam zrobione, więc przechodzimy sobie teraz do wykończenia makijażu twarzy. I powiem Wam, co na chwilę obecną zauważyłam, że podkład nie wchodzi mi w żadne zmarszczki. W ogóle bardzo fajnie wygląda, dobrze leży na twarzy. Wiadomo, zastygł już, czuję, że zastygł, ponieważ no, czuć go na twarzy, to nie jest podkład, którego nie czuć na twarzy. Jak na razie jest ok. Więc przechodzimy teraz do wykończenia makijażu twarzy. Będę używała do brązowienia tego bronzera z Max Factora. To jest ten cream bronzer, ale on w kremie nie jest, numer 05 Light Gold. Różu to będzie ten róż z kalendarza, właśnie z Clinique. Bardzo fajny róż. Polecam serdecznie. A jeśli chodzi o rozświetlacz, to będzie to niezastąpiony Lovely Gold. No także na przyspieszeniu Wam to wszystko pokażę oczywiście, żeby nie tracić czasu. Ok, kochani, makijaż twarzy mam już skończony i powiem Wam, że bardzo, bardzo fajnie nakładały mi się te produkty suche na twarz. Super ten podkład przyjmuje produkty. Naprawdę nie tworzyły mi się żadne plamy, w ogóle wszystko rozcierało się bardzo szybciutko i płynnie, więc jestem naprawdę zadowolona. Mamy godzinkę 10:05, mam nadzieję, że widać, bo nie wiem, czemu tutaj mi się Nie wyświetla za bardzo, albo tak ciemno widać w kamerze. Jest 10:05 w każdym bądź razie. Myślę, że spotkamy się za jakieś tam 8-9 godzin i zobaczymy, jak ten podkład utrzymał się na mojej twarzy, ale powiem Wam, że dobrze to wygląda. No, a z Wami się widzę za te 8-9 godzin. Trzymajcie się. Do zobaczenia za chwilę. Pa! Hej kochani, wracam do Was po 9 godzinach. Mamy godzinę 19, nie wiem, czy zobaczycie, coś mi się tutaj jakoś nie wyświetla. 19:22, czyli minęło troszeczkę więcej niż 9 godzin od ostatniego tak jakby podsumowania. I zobaczmy, jak ten podkład wygląda na twarzy. W dalszym ciągu nie powchodzi mi żadne zmarszczki. Troszeczkę mi tutaj się poodbijał przy skrzydełkach nosa, ponieważ no po prostu nosiłam okulary, bo ja zazwyczaj noszę okulary. Jeżeli chodzi o stopień wyświecenia jego, to jest po prostu normalny. Nie jest jakoś bardzo wyświecony, że tak powiem. Przebija się sebum tutaj w strefie T, no ale oczywiście ja mam cerę mieszaną, więc dziwne by było, gdyby tego nie było. Chociaż w sumie może znajdę kiedyś taki podkład, który przecież cały dzień mi się nie będzie wyświecał, ale z drugiej strony też nie wiem, czy to będzie dobrze dla mojej cery. Niemniej jednak w ogóle go dzisiaj w ciągu dnia nie przypudrowywałam już później niczym, żadnym dodatkowym pudrem. Po prostu jest tak jak jest. Tutaj troszeczkę może mi się na brodzie starł, po prostu, ale to przebierałam się po prostu i czasem tak się zdarza, prawda? Powiem tak, że ja sobie kilka razy w ciągu dnia zerkałam w ogóle, jak ten podkład wygląda i w dalszym ciągu jestem trochę w szoku, że w ogóle on mnie zaskoczył, bo ja myślałam, że, powiem szczerze, widziałam kilka recenzji i nie wszystkie były do końca jakieś tam pozytywne, więc myślałam, że on mi się pewnie nie sprawdzi, chociaż postanowiłam jednak dać mu szansę i się cieszę, że to zrobiłam, bo tak, odcień jest idealny, krycie jak dla mnie naprawdę spoko, zadowalające i to, jak się utrzymuje na twarzy, naprawdę, naprawdę jest na plus. Także no powiem Wam, że jestem zadowolona naprawdę po tych 9 godzinach noszenia tego podkładu. Teraz mam już ochotę oczywiście pójść to zmyć, po prostu przebrać się w piżamę i posiedzieć sobie na kanapie, ale to chyba po prostu normalna kolej rzeczy. Jeszcze sobie tak zerknę, czy czegoś nie ominęłam, ale nie, nie wydaje mi się. Więc krótkie podsumowanie tego podkładu. Mi bardzo przypadł do gustu. Na pewno będę go używać. Od dzisiaj stoi tutaj u mnie na mojej toaletce i już wiem, po który podkład sięgnę jutro, jeżeli zdecyduję się w ogóle nakładać makijaż. No i dla mnie naprawdę wielkie zaskoczenie.
Także naprawdę warty wypróbowania podkład. Dziękuję Wam serdecznie dzisiaj już za uwagę. Mam nadzieję, że podobał Wam się test, w ogóle, że w czymś Wam pomógł może kolorystycznie, albo po prostu rozwiał Wasze obawy, albo uznaliście, że nie, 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 to nie jest nic dla mnie. W każdym bądź razie mam nadzieję, że był to materiał użytkowy i że spotkamy się w następnym filmiku. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału i dawania kciuka w górę lub w dół, jeżeli masz taką ochotę. A zatem trzymajcie się cieplutko, do następnego razu. Pa!